Transmisję!
Ono dołączy, no bo idzie, idzie oglądać YouTube'a. Coca-Cola idzie oglądać YouTube'a, co nie?
No. Mm.
Słyszysz?
Za dużo cywili jest serwer.
A ty mi nie wierzysz.
Mm.
A ty mi nie wierzyłeś.
Dobra widzowie, gramy, gramy widzowie, gramy! Gramy, widzowie, gramy!
Idziemy w Robloxa, w Urbalonie, Okej? Okej.
Dobra, gramy widzowie, gramy! Widzowie, gramy!
Tylko w co? W Trotla? No nie. E, czekaj, weź... O, krzaczek. Baloni, lori, lori, tum, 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 sahu.
Dobra widzowie! Dobra! Gramy, gramy! Gramy! Witam, Kamil użytkowniku!
Wyślij mu tego screena. Danemu, danemu tego screena wyślij.
Za dużo cywili jest serwer.
A ty mi nie wierzysz.
Mm.
Bo on ode mnie nie odsłuchuje.
Ty mnie nie wierzyłeś. Dobra, gramy! Dobra widzowie, gramy!
Dobra, Burbaloni, lori, lori.
Gramy, gramy, gramy!
Dobra? Wyślij mu tego screena. Wyślij mu, wyślijcie mu tego screena.
Prowadzimy transmisję na żywo! Transmisję na żywo prowadzimy!
Dobra już.
Prowadzimy na żywo transmisję! Ale lagi mam, widzowie! Ale lagi!
A, to włączaj Robloxa. Ro,
A ty
Ale
Roblo,
jesteś o-
lagi!
Robloxa.
Ale lagi!
e-sportowcem, Dawid?
Widzowie, ale lagi! Ale lagi, widzowie!
Ej. Ej, Krzaczek, no bo, bo to nie kolega powiedział, że jestem Kassim, jakby ci usłyszał, to nie wiem.
Widzowie! Widzowie! Lagi mam, widzowie!
A walić go.
Resetuję live'a, widzowie!
Nie.